Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz zbudować za każdym razem najprostszą, ale zarazem najbardziej skuteczną A F K bazę w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie, która umożliwi Ci wbijanie stu, dwustu, pięciuset czy nawet tysiąca nocy bez żadnego spocenia. A to wszystko w dosłownie dziesięć minut. Najlepsze w tym sposobie jest to, że każdy z Was, niezależnie od tego, ile ma robuxów, będzie w stanie to wykorzystać u siebie, ponieważ jest tak banalnie prosty i przede wszystkim banalnie skuteczny. Zaczynam standardowo rana w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach od zrobienia ogniska poziomu drugiego, a potem będę chciał jak najszybciej zrobić poziomu trzeciego. Ognisko poziomu drugiego jest zapewnione, generalnie chodzi nam o to, żebyśmy zrobili crafting bench poziomu trzeciego, czyli potrzebujemy trochę drewna i skrapu. Przy okazji również zabijam wilki, żeby mieć szansę na dostanie wolf pelta, który mi się bardzo przyda do tego wyzwania, żeby było jak najszybciej. I myk, ognisko poziomu trzeciego. O, wyleciał mi wolf pelt, dokładnie tego potrzebowałem, jestem zadowolony, ponieważ mam już bunny foota oraz wolf pelta. Przy okazji uratowałem pierwsze dziecko. Szczerze, w tym sposobie nawet nie musicie otwierać skrzynek, ja wam pokażę, że może czasami jednak warto, bo jestem ciekawy tego lootu, co dostaniemy. Bandaż. Okej, może się przydać, raczej nie, ale ja jestem ogromnym fanem jedzenia surowego mięsa w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach, dzięki temu nie jesteśmy wcale głodni dosłownie. Oj, bardzo szybko mi tutaj wyleciała mikrofalówka, nawet nie wiedziałem, że może być aż tak szybko. Dziecko uratowane. Najważniejsze w tym sposobie jest to, żeby zbierać jak najwięcej drewna oraz skrapów, ponieważ one nam się przydadzą, ale bardziej drewno. Dlatego jak widzę takie drewno leżące, to od razu je staram się całe zabierać. Pamiętajcie, że pierwszej nocy jeleń nie atakuje i cały czas możecie biegać i lutować jak najwięcej rzeczy. Ja podczas pierwszej nocy się praktycznie wcale nie oddalam od ogniska, żeby wyfarmić jak najwięcej drewna, ponieważ i tak czekam na tradera. Zróbmy sobie crafting poziomu drugiego i od razu poziomu trzeciego, ponieważ przyda nam się crackpot. Następnie bunny foota wymieniamy na dobrą sakiewkę oraz naszego wolf pelta będziemy wymieniali na dobrą siekierę, dzięki czemu szybko będziemy farmili drewno. Pamiętajcie, że jak na swojej drodze widzicie drewniany domek, to zawsze do niego wejście, ponieważ w środku znajdują się drewniane krzesła, które dają ogromną ilość drewna. I sposób wygląda tak samo, po prostu lutujemy zwykły, prosty run w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Wiadomo, że moja klasa alienowa przyspiesza mi ten progres, ale na spokojnie, bez żadnej klasy jesteście w stanie również to samo co ja osiągnąć, bo tutaj nawet nie musimy ratować dzieci. W tym wypadku jedyne, czego potrzebujemy, to drewno, a drewno zbieramy praktycznie tego. Dzięki tej lepszej siekierze właśnie jesteśmy w stanie ścinać każde drewno dosłownie w pięć hitów, a to się nam mocno przyda. Dajcie mi chwilę, zabieram się za ścinanie drzewa, żeby się wyrobić w moim wyzwaniu. Moją taktyką na drewno jest bieganie jak najbliżej ogniska oraz ścinanie małych drzewek, ponieważ one dają nam ogromne ilości drewna w bardzo szybkim czasie. Praktycznie wcale nie skupiam się na skrapach, ponieważ w tym sposobie głównym źródłem naszego bezpieczeństwa jest drewno i to jego chciałbym pozyskać jak najwięcej. W tym momencie na ekranie widzicie, ile dokładnie surowców potrzebujemy od zera, żeby udało nam się zrobić tą bazę. Dosłownie w tym momencie zobaczyłem na licznik z nagraniem i mam dziewięć minut, a już praktycznie <laughs> jestem przy samym końcu budowania tej bazy. Odcinka to pewnie macie z trzy minuty. Oj, niepotrzebnie ścinałem to drzewo, ponieważ tutaj udało mi się pozyskać bardzo dużo krzeseł w drugim domku. Kurde, jaki dobry run pod drewno. Wracamy do naszej bazy, jestem dosłownie Cały wypchany materiałami, dzięki czemu już na sto procent mi starczy, a zobaczcie, że tej nocy jeszcze nie mamy nocy z kultystami. Pamiętajcie o tym, żeby najpierw zrobić maksymalny mnożnik dni w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie, a potem dopiero budować tą bazę. I w tym momencie robimy zakupy, to co najważniejsze, a mianowicie kupujemy sobie na samym początku dwa Wood Rain Storage, dwa, dwie sztuki. Następnie kupujemy sobie jednego Lightning Roda oraz Crockpota, który nam się przyda i bez niego nie jesteśmy w stanie robić A F K w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach. Najważniejszy item według mnie w grze. Następnie kupujemy cztery log walle, to też jest bardzo ważne, bez tego też nam się niestety nie uda. I zostało nam trzydzieści dwa drewna. trzydzieści dwa drewna na spokojnie powinno nam wystarczyć, ale ja z racji na to, że mam jeszcze czas i w sumie chciałem to zrobić noc przed kultystami, to pozbieram sobie jeszcze troszeczkę drewna, żeby nasza farma była lepsza i żeby już na sto procent dosłownie można było tu stać dwieście nocy, pięćset nocy, tysiąc nocy czy dwa tysiące, ile będziecie po prostu chcieli, bo to jest po prostu najbardziej leniwa i najlepsza baza w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach. Dosłownie lepszej sami nie skleicie. I dobra, mamy czterdzieści drewna, co za tym idzie, kupujemy cztery farm ploty. Dosłownie cztery, trzy nam by też wystarczyły, ale cztery to będzie bezpieczniej. Wszystkie farm ploty stawiamy w jednej pozycji, w jednym miejscu, czekajcie, tak jak ja to robię w tym momencie, tak żeby na siebie nachodziły, bo to dosłownie nie ma żadnego znaczenia, czy te farm ploty są postawione obok siebie, czy na sobie, one dosłownie tak samo działają, a chodzi nam o to, żeby zajęły jak najmniej miejsca. Jeżeli chodzi o lightninga, no to sobie ja go stawiam zawsze przy ognisku. Nie ma znaczenia, czy te farmy postawicie tutaj, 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 po prostu żeby były blisko ogniska. Następnie na tych farmach stawiamy naszego crackpota. Proszę bardzo, tak mniej więcej pi razy oko na środku. No wiadomo, że z linijką tutaj nikt, nikt, nikt nie przyjdzie, ale da się to zrobić, czekajcie. O, proszę bardzo, jest postawiony na środku. Stajemy na tym crackpocie i lecimy ze ścianami. Cztery ściany tak, żeby ogrodziły nasze pole. Jedna ściana. Tylko pamiętajcie stawiać te ściany tak, żeby nie było dziur. Druga ściana, trzecia ściana oraz czwarta ściana, tak żeby nam powstał taki kwadrat, prostokąt, dzięki czemu jesteśmy z każdej strony w tym momencie opatuleni i w tym momencie stawiamy dwie budki. Jedną budkę stawiamy tak jak ja teraz i drugą stawiamy w taki sposób. Generalnie tutaj ja popełniłem malutki błąd i moglibyście zrobić to w taki sposób, żeby stać właśnie tam, gdzie jest ten crackpot, czyli zostawić tutaj więcej miejsca, ale jeżeli tego miejsca nie zostawicie, no to również to będzie działało, ponieważ tutaj możecie sobie stać i to jest nawet fajniejszy sposób, ponieważ teraz będziecie sobie mogli w stanie, kiedy tylko będzie wam się podobało, po prostu stąd wejść, wyjść, a zupki wam się będą robiły tutaj same właśnie z tej farmy. Ja z racji na to, że mam jeszcze trochę czasu do właśnie tej nocy z kultystami, to postanowiłem, że polecę sobie szybko polutować, może mi się jeszcze uda jedno dziecko uratować, bo w tym momencie i tak nie mam co dosłownie robić, to przy okazji się trochę najem, mogę odblokować ognisko kolejnego poziomu. Tak jak wam mówiłem wcześniej, pamiętajcie o tym, że zanim sobie postawicie tą bazę, pamiętajcie o tym, żeby sprogresować. To znaczy, żebyście sobie na samym początku zrobili dosłownie cały mnożnik razy dziewięć, żebyście mieli wszystkie łóżka, uratowane wszystkie dziecki, żebyście też mieli jakiś początkowy zapas jedzenia i wtedy jesteście w stanie stać na A F K-u. No bo co z tego, że ja bym w tym momencie na tym seedzie poszedł sobie tego A F K, Jeżeli moje noce by leciały dosłownie razy dwa, razy trzy, to to nie ma totalnie żadnego sensu. Baza A F K powinna być budowana tylko w momencie, kiedy macie maksymalny mnożnik. Ja to zrobiłem w taki sposób, żeby wam pokazać, że to jest dosłownie banalnie proste i niezależnie na jakim etapie czy progresie rozgrywki jesteście, jesteście w stanie zbudować właśnie taką A F K bazę, do której, jak widzicie, jesteśmy w stanie wejść, czekajcie, po tym lightningu. O, proszę bardzo, udało się po tym lightningu, no moby tak nie wejdą jak wy, ale wy jesteście za każdym razem w stanie wyjść, wejść. W momencie, kiedy będziecie w late game'ie, tak, to jeszcze wam mogę opowiedzieć i będziecie mieli już ognisko maksymalnego poziomu i tak dalej i wam się będą beczki stakowały, to pamiętajcie o tym, żeby tych beczek nie wrzucać, no i standardowo możecie sobie jeszcze obudować, jak będziecie mieli tyle czasu, tą bazę właśnie w taki typowy okrąg i wtedy to już w ogóle będzie bezpieczne, nie do zdarcia, to w sumie też jest nie do zdarcia, tutaj też mamy zapas jedzenia, więc pamiętajcie o tym, żeby nie biegać, bo jak nie biegacie, no to wam głód wtedy wolniej spada. No i czekamy, jest, nadchodzi noc i nadchodzi ostateczny test naszej bazy. siedemnaście minut jestem na tym seedzie, to jest chyba trzecia noc, chyba trzeciej nocy się właśnie respią kultyści i sprawdźmy, sprawdźmy. Na razie ich będzie oczywiście mało, tutaj nie ma co też szarżować, ale na tak małej ilości kultystów też zobaczycie. O, proszę bardzo, zrespił się pierwszy i zrespił się drugi. Zobaczcie, ten nawet nie idzie, bo nie wie gdzie iść, ten chociaż wie gdzie iść, ale też mnie w ogóle nie widzi. Zero, zero. Ja sobie tu mogę stać, może mi się nic nie dziać. Pamiętajcie tam, że moja farma sobie działa. Zobaczcie, no chodzi ten kultysta, chodzi biedny, no ale no co on zrobi? On mnie po prostu nie widzi, no biedactwo mnie nie widzi. Ja mogę sobie nawet strzelać do niego. Nawet jeżeli się, nie wiem, boicie właśnie takiego napadu kultystów, to po prostu zaczynacie strzelać do takiego. Tyle i koniec, nie? Chociaż tak naprawdę no nie musicie do nich strzelać, ale proszę bardzo, ja tutaj, o, i drugi się nagle, nagle wojownik wrócił i co z tego? Jakby jeden tu będzie leżał, drugi on też chce może chodzić, ale pamiętajcie, że oni nie potrafią skakać, więc nie ma możliwości, że oni do was wejdą. Jedyne na co tutaj czekacie, to właśnie na te zupki, bo z tymi zupkami będziecie stali, jecie taką jedną zupkę dosłownie raz na trzy czy cztery minuty i jesteście safe i tak sobie żyjecie do setnej nocy, dwusetnej, pięćsetnej. No jest to najbanalniejszy sposób na A F K, nie ma dosłownie prostszego i lepszego sposobu. O, Dir ucieka. No pamiętajcie, że jest minus tego sposobu, a mianowicie no w tym momencie nie rozwaliłem wszystkich kultystów, pomimo że chłop sobie <laughs> stoi tam w ogniu, to się nie pali. O, teraz mnie widział, ale już w tym momencie jak będę stał na środku, no to mnie nie będzie widział. I tak jak mówiłem, jest to też bardzo fajny sposób, nawet nie tyle co na A F K, co po prostu jak boicie się, że po prostu kultyści napadną wasze ognisko. Bo wtedy robicie sobie taką bazę, stoicie tutaj na środku i nie ma żadnej możliwości, że coś was dopadnie. I ta baza zajmuje nam dosłownie kilka metrów kwadratowych naszej bazy. A tutaj macie odcinek, gdzie udało mi się przejść dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale bez używania ani jednego drewna. Polecam zobaczyć, bo było ciężko.